Fury, od kiedy odszedłeś, sytuacja znacznie się pogorszyła.
A myślisz, że czemu wróciłem?
Nie jesteś w formie, żeby się z tym zmierzyć, przyjacielu.
To sprawa osobista.
Bardzo niewielu wie o sekretnym konflikcie, który toczy tę planetę. Będziesz patrzeć bezczynnie?
Gdzie są Avengersi?
Tę wojnę muszę stoczyć ja, sam.
Wiesz, że jesteś wrogiem publicznym numer jeden.
Nie wiesz, co dla ciebie szykują.
Wielki Nick Fury.
Jedna ostatnia walka.